Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiali o prawdziwych, rzeczywistych cenach drobiu. Ile tak naprawdę, słuchajcie, kosztują kury, ponieważ często do mnie piszecie, czasami się żalicie, czasami tylko informacyjnie piszecie, że no niestety przepłaciliście lub ewentualnie kupiliście kury, z których nie jesteście zadowoleni, bo okazało się, że kury były chore, albo kury były stare, albo w ogóle cena powinna być niższa, a kupiliście na przykład za 50 zł kurkę w wieku 16-18 tygodni, gdzie tak naprawdę no nie ma się co oszukiwać, przepłaciliście i to sporo. I teraz wam powiem, słuchajcie, naprawdę z czego wynika ta cena, jak to wszystko się kształtuje, na czym ci producenci w ogóle, hodowcy zarabiają. Także zapraszam do oglądania. Myślę, że tutaj odcinek przydatny dla wszystkich, dla osób, które zaczynają przygodę z drobiem i dla osób, które no już są nie początkujący, ale raczej takimi zaawansowanymi hodowcami. Myślę, że też im się to powinno przydać. Prośba o łapkę w górę i subskrypcję i zaczynamy. Moi drodzy, pierwsze i co najważniejsze trzeba sobie oczywiście powiedzieć jest to, że cena kur w różnych regionach jest różna i zaraz Wam powiem, od czego to zależy, więc tak naprawdę mamy różnorodność. Jeżeli chodzi o kurki w wieku 16-18 tygodniu, ta cena jest zbliżona, waha się mniej więcej między 40, 43 zł, może 35 zł, 38, w zależności, mówię, w jakim regionie. Nie da się, słuchajcie, podać, jeżeli ktoś Wam mówi tylko i wyłącznie o jednej cenie, gdzie w Mazowieckim, w Podlaskim czy w Podkarpackim cena jest podobna, nie ma takiej możliwości. Ta cena, słuchajcie, będzie się wahać złotówkę 2, 5, ale będzie się wahać. Na pewno nie będzie jednakowa. Kolejna rzecz. Jeżeli mówimy o cenach, to pamiętajcie, że to nawet nie tylko jeżeli chodzi o województwo, słuchajcie, ale nawet w powiecie się różni. Czasami nawet na jednym targu ta cena może się różnić, chociaż no to rzadko się to zdarza, ale może się tak zdarzyć. Także to jest najważniejsze. Kolejna rzecz. Pamiętajcie, żeby nie sugerować się do końca ceną. Jeżeli ta kura kosztuje 36 zł, a ta kura kosztuje 38 zł, to nie oznacza, że tamta kura jest, nie wiem, lepsza, zdrowsza. Chociaż może tak być, więc, ale tutaj jeżeli chodzi o drób, słuchajcie, no nie ma na to reguły. Bardziej trzeba wiedzieć, z jakiego źródła jest ten drób, porozmawiać z tym hodowcą, z tym sprzedawcą, z tym handlarzem, żeby wiedzieć po prostu, co się kupuje, żeby nie kupić kota w worku. Kolejna bardzo ważna rzecz, słuchajcie, skąd w ogóle się bierze ta cena? No, w jakiś sposób na pewno pośrednik, hodowca tą cenę nam dyktuje, narzuca sobie jakąś tam marżę, ale generalnie, słuchajcie, oczywiście to wszystko zależy głównie od kosztów stałych i od tego, ile kosztuje w tym momencie pasza. No bo jeżeli ktoś odchowuje kurę, to głównym kosztem Dla tego hodowcy, słuchajcie, jest koszt pokarmu dla tego drobiu, czyli koszt paszy. Oczywiście w pierwszej fazie często, jeżeli ktoś sprzedaje takie kurki starsze i kupuje kury młode, no to koszt zakupu tej kury, ale generalnie pokarm. Tutaj pokarm, słuchajcie, gra główną rolę. Po drugie, oczywiście to są koszty stałe i tutaj jeżeli chodzi, słuchajcie, o koszty stałe, to one mogą się różnić również w zależności od tego, jaki kto ma kurnik, ile kto ma kapitału, ile kto ma, jakie kto ma zaplecze i tak dalej, czy macie pracowników swoich, czy nie macie swoich pracowników. Natomiast generalnie, jeżeli my już, słuchajcie, chcemy sobie kupić 10 czy 15 kur, czy może 50, czy po prostu idziemy do siebie, do hodowli dla siebie kupić parę kurek, to bardzo często może zdarzyć się tak, i musimy o tym pamiętać, słuchajcie, że właśnie ta cena zależy od tego, o czym powiedziałem, czyli koszty stałe, pokarm, no oczywiście odchowanie tej kury i one się różnią w zależności. No i potem oczywiście marża. Tutaj najwięcej na tym oczywiście, tak jak na większości produktach, zarabiają pośrednicy, hodowcy, którzy zajmują się głównie hodowlą, no, najczęściej zarabiają na tym najmniej, chociaż tutaj w tej branży to się trochę bardziej zazębia. To nie jest tak jak w przypadku na przykład warzyw, kiedy faktycznie te ceny, słuchajcie, są windowane tak, że rolnicy zarabiają bardzo mało, a pośrednicy zarabiają bardzo dużo. Tutaj ta cena się trochę zazębia, natomiast generalnie trzeba sobie powiedzieć jasno, że też wynika z wielu różnych czynników, o których przed chwilą właśnie Wam wspomniałem. Więc tak, słuchajcie, o tym musimy pamiętać, tego musimy być świadomi. Co dalej z tymi cenami? No tak jak Wam powiedziałem, teraz mamy odcinek nagrywam pod koniec czerwca, myślę, że lipiec ceny wywindują do góry, sierpień też, wrzesień, październik już ceny powoli zaczną spadać, trochę zmniejszy się popyt na drób ze względu na to, że zacznie się robić chłodno, zacznie się robić zimno, no i zawsze tak jest, że to zapotrzebowanie trochę wtedy spada. Zwiększa się zapotrzebowanie na jajka, a spada zapotrzebowanie właśnie na zakup kurek. Ludzie wtedy kur nie dokupują, najczęściej robią to w lato i w sumie bardzo dobrze. Więc później te ceny spadną. Jak to wygląda teraz? Słuchajcie, ja sobie chciałem nawet dla Was przygotować jakieś wyliczenia, słuchajcie, jak to wygląda w tym powiecie, w tym powiecie, ale nie wiem, jaki jest sens, bo też do końca nie wiem, z jakich wy jesteście powiatów i teraz jak wam zacznę mówić, że w województwie mazowieckim, w pomorskim czy w jakimś tam kosztuje tyle czy tyle, to nie ma to dla was żadnego sensu, bo wy możecie mieszkać w innym, możecie mieć zupełnie inne ceny. No tak to wygląda, więc najlepiej by było sobie albo wygooglować, wejść na OLX-a czy gdziekolwiek, popatrzeć, jakie są ceny lub się przejść na jakiś pobliski bazar, w lęgarni, porozmawiać z jakimiś hodowcami, zapytać się, jak teraz właśnie wyglądają ceny. Pamiętajcie, że te wszystkie ceny, co też bardzo ważne, można negocjować. To nie jest tak, słuchajcie, że to są ceny sztywne, tylko najczęściej nawet na tych bazarkach, jeżeli kura kosztuje 35 zł, no to jeżeli kupicie kur 15, może z tego będziecie mieli 32 zł za sztukę.
Po prostu kwestia, słuchajcie, dogadania się to też nie jest tak, nie wierzcie w to, jeżeli ktoś wam mówi, że cena nie podlega negocjacji. No to jeżeli nie podlega, to zawsze możecie kupić gdzie indziej. A gwarantuję wam, że w większości przypadków i tak ktoś wam troszeczkę tą cenę opuści, no bo po prostu chce sprzedać towar. Więc tak to, słuchajcie, wygląda. Teraz jest dość duży popyt na kury, więc te ceny też trochę skoczyły do góry. No i to widać. Widać to nawet, słuchajcie, na tych bazarach, ile stoi tych różnych handlarzy, ile ich sprzedaje właśnie drób. I tutaj też jakby jeżeli wy chcielibyście sobie kupić kury, to ja wam polecam właśnie, tak jak zawsze mówię, kupować kurki głównie latem, nie zimą, tylko właśnie teraz, żeby się na spokojnie odchowały, żeby się przyzwyczaiły do warunków, dorosły. Kiedy już będzie zima, będą gorsze warunki, żeby się przyzwyczaiły, żeby tam była mniejsza szansa, że będą popadać w jakieś choroby i większe problemy. Więc tutaj na pewno ode mnie macie taką rekomendację, żeby teraz właśnie drób kupować. Kolejna kwestia. Jeżeli mówimy, słuchajcie, o cenach, to tak naprawdę oprócz tych kosztów stałych, oprócz tego pokarmu, to ceny też zależą od generalnie gospodarki, od tego, co się dzieje na rynku. No bo jeżeli bardzo dużo drobiu, słuchajcie, przyjeżdża z zagranicy, tam są tańsze koszty produkcji, no to siłą rzeczy wiadomo, że jest zalew tego drobiu, tych kur jest bardzo dużo, no i wtedy też się ta cena będzie diametralnie zmieniać. Natomiast w tym momencie no raczej nie zauważymy spadków cen i nie spodziewałbym się ich, bo też często się mnie pytacie, czy będą spadki cen, bo chcielibyście kupić kury, ale są one drogie, bo kosztują ponad 40 zł za sztukę, a chcielibyście taniej. No nie da się, moi drodzy. Myślę, że taniej nie będzie, może to spadnie o 2-3 zł, natomiast na pewno koszty stałe nie spadną. Jeżeli chodzi o ceny, koszty, słuchajcie, pokarmu, paszy raczej też nie spadną, nawet jeżeli spadną ceny zbóż, jeżeli spadną ceny właśnie tych półproduktów, z których robi się paszę, to raczej to też nie spowoduje spadek ogólnie finalnie cen paszy. Także na to bym nie liczył, bardziej bym się właśnie przygotowywał na to, że jeżeli już to będą jakieś wzrosty. No niestety mamy inflację, mamy to, co mamy, słuchajcie, i to się odbija na gospodarce i to nie tylko na spożywce, ale na wszystkich gałęziach. Także tak to wygląda. Ja Wam bardzo dziękuję. Prośba o łapkę w górę i subskrypcję, moi drodzy. Napiszcie w komentarzu, jakie Wy macie zdanie, po ile Wy teraz kupujecie kury i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Cześć!